Zobaczcie za chwilę pierwszy kontakt. Kostek Michta, udało się, mam to nagrane. U niektórych już to zjawisko się rozpoczęło. Normalna rzecz, Księżyc jest tak blisko Ziemi, że patrząc na niego z dwóch różnych miejsc, nawet w odległości kilkuset kilometrów, możemy go widzieć w trochę innym miejscu na niebie. I zobaczcie, u nas jest już pierwszy kontakt z tarczą Wenus. Właściwie z tarczą to już był, z tą nieoświetloną częścią, ale to właśnie teraz dzieje się na naszych oczach. Jesteśmy świadkami zakrycia, dziennego zakrycia Wenus przez Księżyc. Zderzyły się, <laughs> ktoś napisał. Księżyc połyka Wenus. Ale to musi teraz pięknie wyglądać wizualnie. Taki rozpalony płomyczek przy krawędzi tarczy i chowa się, ginie. Zobaczcie, dziesięć sekund zostało. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zero. I ciach. Zjedzona. <laughs> Magia, pisze Aga. No i ją zeżarł. I już trafiony. Marta napisała pięknie. Albo jeszcze spójrzmy na osamotniony księżyc na niebie w szerszym widoku. Nie ma jasnej białej kropki przy nim, znajduje się za nim. I w tym widoku będziemy oczekiwać odkrycia i szybkie wyjaśnienie tego, co właśnie się zadziało. Słuchajcie uważnie, bo nie będę powtarzał. Teraz już naprawdę po raz ostatni. Tak właśnie wygląda Ziemia w tym momencie oświetlana przez Słońce. To oczywiście symulacja kosmosu bardzo, bardzo wierna. I teraz tak, lądujemy w Polsce, bo stąd obserwujemy, jakoś w Polsce centralnej. Światło słoneczne rozpraszane jest w ziemskiej atmosferze, dlatego gdy znajdujemy się w kosmosie, niebo jest ciemne, ale w naszej ziemskiej atmosferze już, gdy się znajdziemy, widzimy niebo w kolorze niebieskim. Jest to zasługa rozpraszania światła, rozpraszania Rayleigha. I teraz Księżyc, Wenus koło siebie. Wenus w tej chwili, już nie koło siebie właśnie, już w tej chwili Wenus jest za Księżycem.
Tak to wygląda z centrum Polski i ruszamy w kosmos. Startujemy ponad chmury, ponad atmosferę i teraz przyglądamy się temu, jak wygląda Układ Słoneczny. Włączamy sobie orbity. Oddalamy się jeszcze od Ziemi. Zobaczcie Księżyc i zobaczcie Wenus w prawej części z Ziemi. Pokrywają się ich pozycje, ale jeśli się tylko oddalimy, to Księżyc, który jest bliżej, od razu zmienia swoją pozycję, a Wenus znajduje się sto dwadzieścia dwa miliony kilometrów od naszej planety. Tutaj mamy trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy, a Wenus sto dwadzieścia dwa miliony, czyli trzysta dwanaście razy dalej. Wenus znajduje się trzysta dwanaście razy dalej. Jest około cztery razy większa od Księżyca, ponieważ jest po-, podobnych rozmiarów co nasza Ziemia. I lecimy teraz do Wenus. Od strony Ziemi wyglądać będzie ona tak, jak widzieliśmy ją w teleskopie naszym, ponieważ właśnie tak jest oświetlona przez Słońce. I teraz, gdy spojrzymy, to jest dalej, upewnię się, czy to jest moment na żywo, w tej chwili jesteśmy na żywo. I teraz, gdy spojrzymy z Wenus w stronę Ziemi, gdzie jest ta nasza planeta? Chyba tu? Tak. To zobaczymy taki widok. Z drugiej strony też dochodzi do zakrycia, a bardziej, można powiedzieć, do tranzytu. A, ten upływ czasu jest trochę za szybki, to dlatego tak. Gdyby ktoś teraz znalazł się na Wenus i skierował na Ziemię teleskop, mógłby oglądać tranzyt Księżyca na tle naszej planety i Księżyc zakrywałby Europę, czyli właśnie miejsca, w których, z których my znowu możemy obserwować to zakrycie. Ale musiałby to być o, dosyć dobry teleskop i seeing musiałby być perfekcyjny. My widzieliśmy Wenus mniej więcej tak, prawda? Więc obserwacja szczegółów przy perfekcyjnym seeingu byłaby oczywiście możliwa. No i obserwator z Wenus widzi rzecz jasna tę niewidoczną z Ziemi stronę Księżyca. To wszystko opowiadane jest na zasadzie, co by było gdyby. Gdyby można było znaleźć się na Wenus, gdyby z Wenus można było zobaczyć niebo.